Nie jest dobrze. Niestety nie jest dobrze w kopule w tym roku. E, był taki rok, że zebrałam sześćdziesiąt kilogramów pomidorów. Był rok, że zebrałam pięćdziesiąt kilogramów pomidorów. W zeszłym roku chyba było czterdzieści. No w zeszłym roku była zaraza. E, natomiast w tym roku nie wiem, czy będzie dziesięć. Szczerze mówiąc, e, no zebrałam do tej pory kilo z okładem i naprawdę się nie zanosi. E, powodów jest kilka. Jednym z powodów jest na pewno pogoda, jest bardzo zimno teraz w nocy, znowu jest jedenaście stopni w nocy. Był bardzo zimny maj, bardzo deszczowy lipiec. No generalnie pogoda jest taka nie najlepsza, a to jest jednak tylko foliak. Więc tutaj, jeżeli temperatura spada do jedenastu stopni, to tutaj w nocy nie ma żadnego słońca, które by ogrzewało, nagrzewało folię, więc w ten sposób też podnosiło temperaturę w środku. Noc, w nocy tutaj nadal jest te jedenaście stopni, nie, nie, nie jest nic więcej, więc um, no, pomidory nie mają jakby optymalnych warunków. I to nie jest niczyja wina poza e, pogodą po prostu. To jest jeden powód. Drugi powód to jest e, światło. Mianowicie ja tutaj, o tam troszeczkę słońce przeziera. Ja tutaj e, miałam takie marzenie i to marzenie się spełniło zresztą. <laughs> E, miałam marzenie, że o tak będą mi tutaj wisieć kiście winogron i rzeczywiście to wygląda super. O, proszę. Więc <laughs> pod względem owocowym to jest bomba. E, żółte winogrona, nawiasem mówiąc, już są do jedzenia i już je jemy, natomiast te jeszcze, jeszcze troszeczkę, jeszcze, jeszcze troszeczkę, są jeszcze różowe. Różowe też się już powoli przebarwiają. E, natomiast no, te winogrona z racji tego, jakie są bujne, no zasłaniają trochę słońca. No i z jednej strony ja myślałam, że to będzie świetne, bo na przykład moja mama, która ma szklarnię, zupełnie normalną szklarnię, ona tą szklarnię zasłania jakimiś płachtami czegoś albo yy, liśćmi, Boże, gałęziami stoi, <laughs> czy tam z różnych rzeczy, yy, bo w środku jest za gorąco. Yy, więc myślałam, że po pierwsze mam tutaj yy, niektóre te trójkąty są z mrożonej folii, nie przejrzystej. Widać, że yy, niektóre, przez niektóre widać niebieskie niebo, a niektóre są takie białawe. Więc część trójkątów nie przepuszcza jakby za dużo światła. No i, i jeszcze te winogrona. Myślałam, że to będzie ok.
No, okazuje się, że jest za dużo. <laughs> W sensie za, za mało światła tutaj dochodzi. No i ta Franca, czyli nektarynka, która, znaczy brzoskwinia, która miała być nektarynką, a jest brzoskwinią. Ja ją teraz bardzo mocno obcięłam. Jak widać, bardzo mocno. Dlatego, że ta cholera po prostu już rosła do samego czubka, tam do kominka. I gałęzie już zaczęły się zawijać, w sensie już były za wysokie. Ta kopuła ma trzy i pół metra, więc no, nektarynka miała być miniaturowa, czyli miała mieć tak, nie wiem, dwa. A ta brzoskwinia już chciała mieć więcej niż trzy i pół. E, nie wiem, czy ona tu może zostać w związku z powyższym. Po prostu nie wiem. No, więc te wszystkie, te wszystkie rzeczy. No i finalnie, no i finalnie z pomidorami jest, jak widać, czyli źle. Pomidory w ogóle nie dojrzewają. Nawet jeżeli są jakieś owoce, to one nie dojrzewają. I co gorsza, yy, zaczyna się jakaś choroba. I to nie jest taka zwyczajna yy, zaraza. Aczkolwiek już ze dwa czy trzy krzaczki yy, wywaliłam stąd. O, właśnie. To są rzeczy, które powinny od razu były pójść na kompost. Ja je zostawiłam tylko po to, żeby to nagrać. Wygląda to dość okropnie. Wygląda generalnie troszkę jak zaraza, ale ja się kompletnie nie znam na chorobach pomidorów. Ech, może powinnam się poznać, wiem. Natomiast yy, zaraza w zeszłym roku wyglądała trochę inaczej i atakowała trochę inaczej. Przede wszystkim to, co mnie wkurza, to rośliny strażnikowe, które też są ogromne. O, są ogro-, o, o, są ogromne. Ja to nazywam rośliną strażnikową, bo to, to tym dla mnie jest. Yy, ja je tutaj zaczęłam, ja je tutaj pierwszy raz posadziłam. Dostałam je od koleżanki, jak bardzo się, yy, bardzo się zaczęłam skarżyć, że yy, miałam, miałam, yy, miałam zarazę i musiałam yy, pryskać chemią. No po prostu to było, było już w takim stanie. Było bardzo deszczowe lato, w dwudziestym chyba roku. I no, żeby zjeść chociaż jednego pomidora, no to niestety musiałam wprowadzić ciężką artylerię. Bo nie, nie, nie jestem z tego dumna, ale po prostu stwierdziłam, że wolę tak, niż kupować pomidory, które i tak pewnie były pryskane, no bo po prostu pogoda jest jaka jest i zapewne cały jakby rejon miał ten sam problem.
I wtedy koleżanka powiedziała mi, posadź sobie tak kilka tego w foliaku, bo to filtruje powietrze. No i rzeczywiście przez kilka ładnych lat faktycznie było tak, że jak się miała jakaś choroba zacząć, to najpierw atakowała te tu właśnie, one. I w zeszłym roku one zostały zaatakowane, tak dokładnie już nie pamiętam, ale chyba nawet pod koniec sierpnia już zostały zaatakowane. I rzeczywiście było po nich widać, że one przejmują te wszystkie yy, zarazki yy, i rzeczywiście filtrują. Faktycznie pomidory pochorowały się na tyle późno, że no miałam te czterdzieści czy tam ileś kilogramów, jednak udało mi się zebrać. A w tym roku one nic. One są wielkie, zdrowe, eleganckie, a pomidory chorują. Więc po prostu jestem wkurzona strasznie. Jestem po prostu o krok od tego, żeby to po prostu wyciąć w pień, to wszystko, całe towarzystwo. No bo to tylko zasłania mi światło, e, zabiera jakby miejsce i nie działa tak, jak powinno. No bo o, zobacz, co się dzieje. To po prostu jest jakaś tragedia, no. Jest naprawdę źle. Naprawdę źle. I ym, coś tu próbuje dojrzewać. Coś tu próbuje czerwienieć. Ale to jest, to jest po prostu w porównaniu do tego, co tu się działo w zeszłym roku, dwa lata temu, to to jest po prostu aż smutne, no. O, tu jest jakiś jeden, to jest w ogóle czarny książę, ten żółty pomidor. <laughs> Może się tak wyostrzy, co? No i przy tym czarnym księciu jest cały wielki po prostu yy, skapcaniały liść. Yy, kilka krzewów już całkiem wycięłam, no nie wiem, za, chyba ze trzy. Yy, jest, no jest źle, no. Jest bardzo źle. O, takie rzeczy się dzieją. Więc yy, ja nie wiem, czy to, czy to jest ta taka normalna zaraza ziemniaczana, yy, bo szczerze mówiąc to mi wygląda troszkę inaczej. O, tam znowu tam usycha cały, cały krzaczek. O, takie rzeczy się dzieją na liściach. Chodź tu, liściu, pokaż się. Takie rzeczy się dzieją. No i to nie do końca wygląda tak jak ta zaraza ziemniaczana. Bo zaraza ziemniaczana to są takie czarne, czarne dziury na liściach i finalnie mm, potem one się przenoszą na łodygi, no i na owoce również. Natomiast teraz yy, niektóre owoce już są jakby atakowane. No i ogólnie wszystko wygląda no tak niezdrowo. O, to Marzenka dzielnie, dzielnie walczy, no ale no tutaj już jakąś galaktykę, galaktykę musiałam wyciąć. Wycięłam chyba też jednego ametysta. No nie jest dobrze, no. I boję się, że naprawdę w tym roku, tak jak y, jest trochę ogórków, co w zeszłym roku po prostu był może jeden słoik tylko, a w tym roku już są cztery i jeszcze e, kilka kanapkowych też już było i no jakby tutaj pod tym względem jest lepiej. E, są papryki, co jest obłędne i no wiadomo, że te papryki są po prostu dlatego, że są w szklarni, gdzie jest ciepło, więc jest y, większa szansa powodzenia. Natomiast pomidory, no i co? No i są takie gigułeczki. I te gigułeczki, one nawet nie zdążą, no bo jest, właśnie, nie powiedziałam, jest osiemnastego sierpnia, więc już naprawdę nie ma dużo czasu. Już naprawdę nie ma czasu na głupoty, a tu po prostu no... I yy, ja tu nawet wkroczyłam parę dni temu, żeby wszystkie tu te liście poobrywać yy, i oszacować straty i zobaczyć, co tutaj jeszcze może realnie yy, w tej kopule dobrego się wydarzyć. Yy, <laughs> niewiele. Yy, nie, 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 nie wycięłam tych liści głównie dlatego, że chciałam przede wszystkim yy, porobić zdjęcia, nagrać to, pokazać, żeby, yy, żeby mieć yy, jakby dokumentację sytuacji, no bo też to nie o to chodzi, żeby, yy, żeby się, że, żeby mi się wydawało później, tak, że, że yy, coś nie wygląda aż tak źle, albo, albo wygląda właśnie, czasami się wydaje, nie, że mówimy, o, ojej, coś wygląda fatalnie, a, a, a de facto yy, rok czy dwa temu było dużo gorzej, nie? I jednak mimo wszystko były pomidory, więc chciałam mieć taką rekapitulację sytuacji. A jedyne, co mnie cieszy, naprawdę mnie cieszy w tej kopule w tej chwili, to jest trochę taki, no, um, śmiech przez łzy, bo jednak mimo wszystko pomidory to jedzenie, a winogrona to tylko deser. <laughs> Ale ekskluzywny deser. <laughs> No, te różowe są bardzo dobre, żółte są też pyszne. Ehm, najmniej nam smakują, wbrew pozorom, te ciemne, a ich jest najwięcej. No ale, no okej, no po prostu po prostu w tym, w tym roku, tej jesieni będzie tutaj wielkie sprzątanie. Będę, mam taki plan, że po pierwsze trzeba, trzeba tą kopułę podnieść, bo e, gniją jej niestety e, fundamenty. Fundamenty są drewniane i nie stoją na niczym poza ziemią, co jest moją straszną jakby winą, bo to była moja decyzja, żeby tak to zrobić. O, ogóreczki. No ogóreczki są w porządku. No w niektórych miejscach też bardzo o, yy, schną liście, ale to jest w miarę normalne. Natomiast cały czas są, yy, są kwiatuszki i jakieś tam, jakieś tam ogóreczki ciągle jeszcze dojrzewają, więc ogórki spoko, ogórki okej. Natomiast pomidory, no rozpacz i tragedia, no. No po prostu serce mi się kraja, bo o, od połowy lutego, też od końca lutego po prostu pomidory są treścią, że tak powiem, salonu e, i moich y, wszelkich, mm, i mojego wszelkiego wolnego czasu. No i teraz jest porażka. Także niestety jest mi bardzo przykro i no co tu dużo gadać, no. Oh. Także tak, na pociechę mogę powiedzieć jeszcze tylko tyle, że maliny również obrodziły. Generalnie rok jest owocowy. Rok jest bardzo mocno owocowy. Jedyne, jedyne drzewo, które nie bardzo chciało gadać, to była ta nieszczęsna brzoskwinia. Bo brzoskwinek było cztery. <laughs> Jak w zeszłym roku było kilkanaście. Nie wiem, czy nie więcej. No, drzewko było obsypane owocami. Tak w tym roku były cztery brzoskwinie. Pyszne, ale cztery. Uff, no niestety. No niestety. Jabłek będzie dużo też. <laughs> No dobra, to by było na tyle. Wracam do kopuły obcinać te wszystkie te wszystkie smętne po prostu resztki. Mm. Strasznie to jest przykre. No nic. No to cześć.